Witam, z tej strony Ogrodnik, witajcie. Yy, powiem wam tak, kiedy można przycinać paulownię i ją formować. Yy, więc yy, w połowie maja formujemy i przycinamy paulownię, a jeśli macie na przykład na drugi rok chcecie ją całkiem ściąć, to też w połowie maja, po wszystkich mm, tych przymrozkach, po zimnej zośce, no nie? Tak wygląda właśnie moja paulownia, jest już duża. Oczywiście będę ją przycinał w połowie maja, bo jakbym na przykład zrobił to w połowie stycznia, czy tam w lutym, w czasie zimy, to by po prostu przymarzła i by było bardzo źle. Brzydko by to wyglądało, ponieważ jedynie takie drzewa rodzime się przycina w zimę, jak jabłonki, czy tam wierzby płaczące, ale nie paulownie. Więc widzicie, jaka już jest duża ta paulownia, no nie? No, tutaj na przykład przytnę ją, ale to na przykład, no ja wam pokażę, jak będzie połowa maja, to wam pokażę, jak to będzie wyglądało ogólnie. No i pamiętajcie, że w połowie sierpnia trzeba dać fosfor i potas, żeby dobrze zdrewniała na zimę paulownia wam. No. Y, tutaj było przycinane, jak widzicie. O, tu było przycinane jeden raz tutaj i tu nowa rośnie. Już się zlewa to akurat. Jak widzicie, i się zlewa. Tak to właśnie wygląda. U góry jeszcze wam pokażę, że yy, no, przymarzła. Dlatego ten czubek tak widać. Nie, ale tu już gałązki są piękne. I to właśnie tak wygląda. Oczywiście, yy, już wam mówię, jak będzie połowa maja, gdzie przyciąć taką paulownię. Ponieważ jak chcecie mieć koronkę ładną, czy coś takiego, nie za nisko, nie za wysoko, jest w sam raz, to tutaj, jak macie tą gałąź, o, to ją tutaj utnę na przykład. E, tutaj przytnę trochę, żeby nie były takie długie, bo będą ciężkie i może się paulownia wtedy złamać. E, tutaj ładnie rośnie tutaj do góry, ale też trochę mogę przyciąć, żeby trochę, bo przycinanie drzew, ogólnie paulownia jak się przycina, to wzmacnia jej się ten układ, układ korzeniowy.
I wtedy się dobrze zakorzenia w ziemi, bo paulownia sięga dziewięć metrów pod ziemię, korzenie idą. To jest bardzo dużo, więc wodę sobie będzie pobierała ogólnie. No liście ma naprawdę duże, jak widzicie. Choć były większe, jak była młodsza, bo zawsze jak są gałęzie, to liście są mniejsze, a i tak imponujące są. Są duże. No, więc pamiętajcie, w połowie maja możecie przycinać drzewko, formować, co tylko chcecie, byle nie w zimę. Bo drzewo odchoruje na tym właśnie, jakbyście w zimę yy, przycinali. A tak się prezentuje z daleka moja paulownia. Już jest taka trochę jakby wyższa ode mnie. Nawet. I to ładnie wygląda. A jak macie na przykład wsadzone tegoroczne paulownie, to też możecie dać w połowie sierpnia, już niedługo, fosfor i potas. Ja pod tą też dam fosfor i potas, żeby dobrze zdrewniała. I ogólnie, co to ja miałem mówić? Aha, już wiem. Yy... Czekajcie, bo zapomniałem kwestii jednej. No i... A, dobra, już nieważne. Yy, wiecie w ogóle co i jak powiedziałem, no nie? No, pamiętajcie, żeby nie w zimę przycinać, bo drzewko odchoruje. No i co? Myślę, że wam pomogłem. Jeśli tak, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!